Trzy, dwa, jeden. Start. pięćdziesiąt sześć lewy, trzydzieści. Prawy trzy szeroko, sześć długa, do lewy jeden długa. Do trzy prawy zacisk, pięćdziesiąt dwa lewy długi. pięćdziesiąt. cztery prawy długi, dotnij mocno, pięć lewy. Do pięć prawy długi otwiera przez szczyt, do pięć lewy bardzo długi, dotnij mocno, pięć prawy. sześćdziesiąt, sześć lewy otwiera, trzydzieści. sześć lewy do pięć prawy zacisk, pięćdziesiąt. sześć lewy, sto pięćdziesiąt, pięć lewy bardzo długi. Do sześć prawy dotnij, pięć lewy długi otwiera, sto. sześć lewy pięćdziesiąt. sześć lewy przez szczyt powoli, pięćdziesiąt, dwa prawy. Do dwa lewy długi, do trzy prawy, cztery lewy. Do sześć prawy bardzo długi przez szczyt, sześćdziesiąt. sześć lewy długi zacisk, cztery do sześć prawy. Lewą przez trzydzieści, trzy prawy zacisk. Do cztery lewy długi, do ostrożnie, trzy prawy długi zacisk, dwa. sto, trzy lewy, trzydzieści. dwa prawy długi otwiera przez szczyt, trzydzieści. cztery lewy do pięć prawy. Do trzy lewy otwiera, sześć bardzo długi, trzydzieści. Lewą do dwa prawy długi. Do sześć lewy, do trzy prawy długi, otwiera. Do sześć lewy bardzo, bardzo długi, zacisk cztery. Prawą przez pięćdziesiąt trzy lewy zacisk. Do cztery prawy, trzydzieści jeden lewy długi, zacisk. Do jeden prawy. Do dwa lewy. Do trzy prawy. Lewą przez pięćdziesiąt, dwa prawy długi zacisk, jeden zacisk. Do cztery lewy długi otwiera, trzydzieści, dwa lewy. Do dwa prawy, do dwa lewy, długi otwiera, pięćdziesiąt.
pięć prawy długi do cztery lewy długi. Do trzy prawy zacisk, do powoli, pięć lewy, do jeden prawy długi zacisk. Otwiera do sześć lewy bardzo długi zacisk, jeden. I dwa lewy zacisk. dwa prawy do trzy lewy do cztery prawy. Lewą przez pięćdziesiąt, dwa prawy długi. Do pięć lewy, do trzy lewy zacisk, trzydzieści. pięć prawy długi, trzydzieści, cztery lewy długi, otwiera przez szczyt, trzydzieści. sześć lewy długi, trzydzieści, trzy prawy długi, zacisk. Do ostrożnie, sześć lewy przez szczyt, trzy prawy zacisk. Do sześć lewy, do cztery prawy zacisk, do trzy lewy zacisk. trzydzieści, pięć lewy, do skręt, dwa lewy. Do pięć prawy długi przez szczyt, do cztery lewy długi. Do cztery prawy długi przez szczyt, trzydzieści. sześć prawy, prawą przez osiemdziesiąt. sześć lewy tnij, sto pięćdziesiąt. cztery prawy otwiera przez szczyt, do cztery lewy bardzo długi otwiera. Do sześć prawy długi, sto. sześć prawy długi otwiera, do płaski szczyt, do sześć prawy, sto. sześć lewy przez szczyt, długi, do pięć lewy przez szczyt, pięćdziesiąt. cztery prawy długi, do pięć lewy. Lewą przez pięćdziesiąt, cztery prawy otwiera. Do cztery lewy długi otwiera przez szczyt, sto. pięć prawy długi otwiera, trzydzieści. cztery pra-, prawy długi otwiera przez szczyt, osiemdziesiąt, powoli, trzy lewy. Otwiera pięć długi, pięćdziesiąt. sześć prawy przez szczyt, sto. sześć lewy otwiera, sto, płasko długi szczyt, osiemdziesiąt. pięć prawy bardzo długi, pięćdziesiąt. sześć lewy długi przez szczyt, do sześć prawy długi. Prawą przez osiemdziesiąt, sześć lewy długi, sto. Płasko środkiem przez długi szczyt przez metę, osiemdziesiąt do hamuj.
Trudny etap, ale mam wrażenie, że szybko go